Poczta Poetycka.
Polskiego Radia Koszalin.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wraz z Państwem przewędrujemy kawałek czasu z wierszami nadesłanymi do Poczty Poetyckiej. Witają Państwa Beata Piocha A dziś naszym i Państwa gościem będzie pan Piotr Kasperowicz.
I Adrian Adamowicz. I jest to kolejna wizyta tego twórcy. Ma w dorobku kilka tomików, część z nich prezentowaliśmy w naszym programie, a dziś przyszła pora na najnowszy, wydany przez fond zbiór Oto Iluminacja. Poznamy wybrane wiersze z tej publikacji.
Tylko błazen prawdę ci powie. W czasach bardziej niż oświeconych, polując na czarownicę, nie zapominaj. Ni Tora, Koran czy Biblia nie zmąciły twego pobłażania. Nie wmówisz nikomu. To z braku miłości. Nie kocham nikogo, bo wszyscy obok mnie są szaleni. Wciskanie kitu uszczelnia jedynie okienko komunikatora. Polując na czarownicę między ponumerowanymi klepkami, nie zapominaj. Tylko błazen prawdę ci powie, że jesteś idiotą.
Czemuś winny. Podobno widziano któregoś Boga w bezzałogowym samolocie. Musiał mieć spore przeciążenie w okolicy sumienia. Był to bojowy dron, jak się okazało, służący do unicestwiania grzeszników na odległość. Nie wiadomo, czyj był to Bóg oraz czy ofiary zawiniły zasadom panującym akurat na obszarze objętym jego jurysdykcją. Jedna bomba zagłuszyła wszystkie zbiorowe modlitwy, głównie te nieuczynione werbalnie. Na miejsce tragedii spadła kolejna rakieta, nacelowana laserem. Tak oducza się ratowania potępionych ludzi w myśl zasady o nieszczęściach spadających parami. Wyparowała grupa czemuś winnych. Tych, co przeżyli, pozostawił okaleczonych. Dokładnie wtedy zawładnęła nimi najgorliwsza żądza zemsty.
Nieunikniona prawda czasów. Sklep wielkopowierzchniowy Nemezis rozdaje dzisiaj w promocji każdemu dokładnie to, co komu należne. Od pokątnych córek nocy po święte krowy, koniecznie równo wyśrodkowane w alejkach, bo głupota najlepiej przechadza się środkiem. Do wzięcia dni wolne dla Boga i rodziny, dla rodziny z dziećmi i neonazistów. Jedynie skrycie hołdując nieuniknionej prawdzie czasów, że ślepej kurze ślepa próba.
Dla reszty kara, bez omasty, za brak daniny. Wiedza mogłaby dać wybór gdzieś na końcu alejki, może jakiś inny od ostatecznego. Niewiedza natomiast zawsze wskazuje na los, niby zależny od zasług, uosobiony w gniewie rozliczanym blisko ziemi, pozbawiający możliwości wyboru. Odnosząc się ze wszystkimi obitymi policzkami do wzięcia, klątwa z transparentem nieprawości, dzięki której sumienie o budowie segmentowej, jak u glizdy, jest zdolne do wielu uników.
Tag w przestrzeni danych. O mój Boże! Wieki temu stało się powiedzonkiem, wpojonym, lecz kiepsko otagowanym w przestrzeni danych. Zabezpieczone od zbawienia wiązaniem charakteru do kręgosłupa, które generuje ogromne straty energii i koszta wewnątrzsystemowe. Niespodziewane błędy sieci, o sromotności nie do opisania względem należycie zaplanowanej usterki poczynionej na parafianach. Tak mi przykro.
Niezasadna wspaniałość. Czyńcie sobie ziemię poddaną, oby jednak nie na swoje podobieństwo. A co z innymi dostępnymi planetami, które przyćmi ludzkie ego, największy problem człowieczeństwa? Niezasadna wspaniałość, samouwielbienie w nieustającym czasie potrzeby.
Miękki błękit nocy. Mały człowieku wielkiej siły. Pozbawiony charakteropatii. Wśród samobójców uchodzisz za długowiecznego. Nie powiedzą w wiadomościach o twoim wyskoku, że rzadsze przeżywanie uczuć może ograniczyć kryzys suicydalny. Przewlekłe odspojenie przez nadreaktywność. Upadek z wysokości zamiast samobójstwa. Zawsze miałeś w zamyślonych oczach miękki błękit nocy. Wszystko, co żywe, jest oddalone, niezborne z tą opowieścią.
Wypłaszczeni z głębi. Ziemia zwalnia każdego dnia, wydłużając dobę gwiazdową. Wypłaszczeni z głębi lordowie, jedynie z niewielką hiperlordozą, wypychani zimną materią, rozpędzoną optycznymi falowodami, z grasującą wewnątrz samotnością, mierzoną w latach świetlnych w sobnej melancholii, z dokręconym tłumikiem chylą się ku upadkowi.
Wystarczyło schylić głowę między paciorkami, zamiast roznosić paciorkowca drogą kropelkową podczas rejonizacji natury wszechrzeczy po wielkim wybuchu. Pomimo wyniosłej paszczęki i nikłej konstatacji dokonaliby tranzytu na inną planetę. Stwierdzili jednak nieposiadanie ku temu przyzwolenia od któregoś Boga, pomimo dobrze dopasowanego Bożego palca do spustu.
Poznaliśmy wiersze typowe dla Piotra Kasperowicza, nieoczywiste, rozbudowane, oparte na nagromadzeniach obrazów i skojarzeń, ze specyficzną metaforyką bazującą na leksyce z różnych dziedzin, operujące aluzją i ironią, przewrotne, gęste od pojęć, myśli i zawiłości składni, w efekcie zmuszające do skupienia. Refleksja egzystencjalna i kulturowa przeniesiona w realia współczesne służy określeniu miejsca i roli człowieka w świecie, jego uwikłania w normy i reguły życia oraz własne słabości, z naciskiem na wpływ religii na funkcjonowanie ludzi w społeczeństwie, relacje ludzi z bogami wszelkiej maści, szczególnie w oświeconych czasach komunikatorów, gdy miejsce miłości wypełnia dzielenie ludzi i szukanie wrogów. Przewrotna opowieść o Bogu atakującym dronami to wyraźne potępienie wojen i konfliktów religijnych, a krytyka płytkiej religijności wyrażanej w formułach i dogmatach i akceptującej potępianie czy unicestwianie odstępców od wiary uświadamia znaczenie wiedzy i samodzielnego myślenia. Największą skazą ludzkości okazuje się pycha i przerost ego, a skłonności do autodestrukcji i nadmiarowi uczuć towarzyszy zakłamanie sumienia i brak kręgosłupa, swoiste zwolnienie się z odpowiedzialności, mimo operowania pojęciami Boga i grzechu.
Przypomnijmy, dziś naszym Państwa gościem był Piotr Kasperowicz. Za wizytę serdecznie dziękujemy wszystkim Państwu i zapraszamy już przedświątecznie za tydzień do Poczty Poetyckiej Polskiego Radia Koszalin w sobotę o tej samej porze. Beata Piocha.
I Adrian Adamowicz.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.